pięćset plus w związku z epidemią koronawirusa już zostało wprowadzone. Pieniądze z nowego świadczenia mogą trafić do wielu Polaków. Już wiadomo, komu przysługują pieniądze i jak się o nie starać. Nowe zostało wprowadzone. Już dziś Polacy mogą złożyć wniosek, by wystąpić o skorzystanie z pomocy finansowej. Sprawdź, komu przysługuje wypłata świadczeń i jakie warunki należy spełnić, aby otrzymać pieniądze. Już można starać się o nowe pięćset plus zgodnie z informacją wydaną przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej od dziesiątego kwietnia można ubiegać się o wypłatę nowego świadczenia pięćset plus, które ma zrekompensować koszty opieki w domu. Będzie można otrzymywać przez trzy miesiące na jedną osobę niepełnosprawną. Nowe pięćset plus skierowane jest do uczestników warsztatów terapii zajęciowych, środowiskowych domów samopomocy, dziennych domów pomocy społecznej, uczestników zajęć rewalidacyjno-wychowawczych oraz wychowanków specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych i specjalnych ośrodków wychowawczych. Zostaną wypłacone po złożeniu wniosku, w którym zostanie zawarta informacja, że jedna z takich placówek była zamknięta przez co najmniej pięć dni w miesiącu. Jest to warunek konieczny, który należy spełniać, by móc skorzystać z nowego świadczenia. Nowe pięćset plus nie zależy od dochodów, a także nie podlega opodatkowaniu. Nowe pięćset plus nie dla wszystkich. Zasady przyznawania świadczeń zgodnie z prawem dotyczącym nowego pięćset plus znalazła się także grupa osób, która nie może ubiegać się o wypłatę świadczeń. Z pomocy pięćset plus nie mogą skorzystać osoby, które pobierają dodatkowy zasiłek opiekuńczy z pakietu antykryzysowego. dwa. Nowe pięćset plus przysługuje osobom, które posiadają aktualne orzeczenie o stopniu niepełnosprawności, a także ich opiekunom.
W składanym wniosku należy wskazać ośrodek, z którego wcześniej korzystano, a którego działalność została zawieszona. Wniosek o wypłacenie świadczeń można złożyć do czwartego września bieżącego roku online bądź na poczcie. Super Express.